Witajcie, witajcie. Dzisiaj kolejny vlog. Jestem w Białym Dunajcu. Idę nad rzekę zobaczyć, co tam słychać nad rzeką, co tam się dzieje. Drogę mi tutaj zrobili za domem. Blisko rzeki mieszkam. Niby jakaś ścieżka rowerowa, coś miało być, ale nie wiem co to. Namyśleli sobie zrobić taką drogę. O, patrzcie się. Już wam pokażę, jaką drogę zrobili nad rzeką w Białym Dunajcu. Czekajcie. Idealna droga na rower, co nie? Jeszcze nie testowałem, bo nie miałem czasu. Ale tu się im trochę weszło w teren, bo dotąd powinien być, jak ten płot idzie. Jakoś dotąd jest ta, jak się nazywa, pas wodny, czy nie wiem jak to się nazywa, ale mniejsza z tym. Tu mi ścieli jedno drzewo, muszę go posprzątać, tutaj leży. Widzę, że go nikt nie ruszył. Będzie do palenia. Jak robili tą drogę. No ale co im poradzę, wyplantowali dość fajnie. Nic nie poradzę. Szaro, buro i ponuro się zrobiło. Idziemy nad rzekę, pokażę wam rzekę za domem, jaką mam w Białym Dunajcu. Jakby ktoś chciał przyjechać kiedyś, no śmieci mi się nie podobają, patrzcie się. Przyjeżdżają i śmiecą niektórzy. Nie będę mówił kto, no bo nie wiem. Kaczki se pływają, ale mała rzeka idzie, kurde. No widać, że jest susza hydrologiczna w całej Polsce, z tego co słyszałem. We większości województw, ale rzeka wygląda nieciekawie, powiem wam. Strasznie dużo glonów. Widać, że długo nie padało.
Widać, że długo nie padało i susza jest. Mało wody. Przeważnie to tutaj bardziej szło, jak te kamienie są. Teraz to można normalnie wnet by było przejść w takich gumowych butach na drugą stronę, no nie? Nie wiem, jak to się nagra, bo powiem wam, że nie mam takiej dobrej orientacji z tą kamerką jeszcze, ale słuchajcie, daję wam takie nagrania, jakie są. Nic nie zmieniam, nie koloryzuję. Macie to, co się nagrywa, to to wrzucam. Nawet nie dodaję już żadnych efektów, przejść. Po prostu, żebyście widzieli tak, jak jest nagrane i tyle. Po co kombinować, no nie? Po co kombinować, jak tych kombinacji w internecie to jest tyle, że aż się już nie chce tego oglądać. Tak wam powiem. Ja już też tylko oglądam takie vlogi na tym YouTubie, co jest nagrane tak prosto, bez kombinacji i tak dalej. Wiecie, co wam powiem? Ja się nad tą rzeką wychowałem. Tu było moje dzieciństwo. Tutaj się wychowałem, tu pływaliśmy, tu się kąpaliśmy. Z tej rzeki owce piły wodę, krowy piły wodę i tak dalej. A teraz to jakby się napiły, to by było pewnie po nich, no. Trochę niezbyt czysta ta rzeka jest, dużo glonów i tak dalej, no. No ale wiadomo, za dużo się Zakopane rozbudowało. Kiedyś tego nie było, no nie? Teraz każdy ma samochód, każdy ma możliwość przyjazdu do Zakopanego. Kiedyś tak nie było. No mogę wam powiedzieć, że widzę na przykład w tej rzece kubek z McDonalda, o. Tyle. Ale wiadomo, że robią czasami te sprzątanie, przyjdą, posprzątają, to jest okej, no nie? Ale ludzie wyrzucają, nie patrzą na to, wyrzucają te śmieci, to mi się też nie podoba, no nie? Jak turyści przyjeżdżają, trzeba zbierać śmieci za sobą. Ja jak jadę gdzieś, podstawa, reklamówka i zbieram za sobą śmieci i do kosza. Tyle. To nie jest nic trudnego. Tylko trzeba chcieć, no nie? Co myślicie na ten temat? Także lasek fajny tutaj mam. W lecie jest fajnie ognisko zapalić. Fajnie tutaj wyplantowali to wszystko. Jest ok. Tylko tak jak wam mówię, że już pojawiają się tacy, co lubią pośmiecić. No ale nic, jak będę następnym razem, to pozbieram trochę do worka, bo i tak zbierają te śmieci po wiosce. Tylko koszów przy drodze tak samo brakuje. Przecież każdy płaci za te śmieci. Co to jest za problem jakieś kosze zorganizować? Fajną drogę zrobili. Pewnie ludzie będą spacerować. Ale jaki to problem, żeby zorganizować tutaj kilka koszy, jak tu ktoś będzie chodził. A później kubki tak są, o.
Tak są później śmieci porzucane. Wiecie, o co mi chodzi, no nie? No droga ładna, super. Tylko widzicie, już jeździł ktoś, robił jakieś rajdy, jakieś drifty i kamyków nawalone na środek. Ale na rowerek super sprawa, na rolki czy coś, wiadomo, jak będzie czysty ten asfalt, bo jak nie, no to lipa. Powiem wam tyle, jak byłem dzieckiem, to ciężko było znaleźć gdzieś patyk w tym lesie, żeby ognisko zapalić. Wszystko było wyzbierane, a teraz? Teraz to jakbyś pozbierał to suche drewno, co leży, to byś miał na całą zimę. Patrzcie się, wszędzie takie patyki leżą. Dzisiaj vlog z Białego Dunajca. Kaczki są, pływają, to widocznie woda jest ok, nie ma tragedii. Bo tam se płyną kaczki, tego na kamerce pewnie nie będzie widać, ale tam płyną. Przytrzymie, bo zbliżenia nie ma. Tu my się zawsze kąpali też, tu jest taka głębsza woda, można się było pokąpać. Ale glonów, powiem wam, pełno jest teraz. Co wam powiem? Kolejny vlog. Dzisiaj nic nie nagram z Zakopanego, bo nie będę w Zakopanem. Muszę jechać w jedno miejsce, dlatego myślę se, nagram choć trochę Białego Dunajca, bo chcę nagrywać jak najwięcej tych vlogów na razie. Bo tak jak wam mówię, że to też nie jest takie proste, żeby nagrywać vlogi, mówić do kamerki. To wszystko wymaga tak jakby otwarcia się na tą kamerę. Te vlogi też wymagają czasu, żeby to nagrywać, żeby mówić do tej kamerki. To nie jest łatwe, ale powoli, powoli, małymi kroczkami będę coś ich nagrywał. Tak jak wam mówię, że żeby dobrze nagrywać, musi być praktyka z kamerą i tak dalej, no nie? Wiecie, o co chodzi, ze wszystkim tak jest. No tak sobie myślę, nagram dzisiaj trochę tego Dunajca, jak tu wygląda ten las za domem.
Dunajec jest fajny, ja lubię Dunajec. Wiadomo, że Zakopane to jest centrum, ale ten Biały Dunajec teraz ma dobre połączenie, poremontowali te pociągi. Jak są korki, można se tutaj zostawić samochód. Parę złotych i jesteś w Zakopanem, nie płacisz parkingu, nie szukasz parkingu. A ruch to zdrowie, pamiętajcie. Czym więcej człowiek pochodzi po tym mieście, nawet w Zakopcu, to tym się lepiej będzie czuł. Taka prawda, no. Ja sam widzę po siebie, jak zacząłem na rowerku troszkę jeździć, niedużo, bo niedużo, to całkiem człowiek inaczej się czuje. Tyle wam powiem. No i teraz można se spacerować nad rzeką. Można se spacerować i nie dobrudzić się błotem. O, bo wcześniej tutaj to błoto było i tak dalej. Patrzcie się, szara reneta mi dała pierwsze jabłka w tym roku, nawet nie zauważyłem, bo tak byłem zarobiony. Ale wam powiem, że mega temacik. Nasadziłem ją w pandemię i widzicie co? Są jabłuszka. A tutaj tak samo na tej drugiej, tylko ptaszki już wydziobały. Także opłaca się mieć jabłonki koło chałupy, no nie? I tak sobie myślę dzisiaj, że te jabłka to mi dały do zrozumienia. Tyle, że jak szybko się człowiek starzeje, jak te 4 lata od pandemii minęły. Przecież ja niedawno sadziłem takie jabłoneczki małe, miały po metr wysokości, a już są takie duże. Tak szybko ten czas leci, także czasami trzeba się zatrzymać i przemyśleć to wszystko. Pozdrawiam i do następnego. Hejka. Patrzcie się, jakiego kota mam. Przybłęda. Chodź tutaj. Kici, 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 kici. Chodź tu, chodź tu. Luna! Przyplątał się i siedzi se u mnie. Karmię go. Przyjechałem właśnie go nakarmić. Znaczy siedzi sobie gdzieś na polu, no nie wiem co z nim zrobić, ale tu już siedzi dość długo. Luna, Luna, ty wariacie, ty kochana. Ale ty jesteś kicia. Ale ty jesteś kicia, fajna. Patrzcie się, jaki kicia, jaka kicia. Miał medalik Luna, tylko gdzieś zgubiła już. Ale fajna kicia, co nie? Kiciuś. Luna, no kurde. Muszę jechać resztę. Ale co mam z tobą zrobić? No siedź se tutaj. Przyjadę jutro. <laughs> Chodź.
No chodź, chodź, Luna. Luna. No chodź, chodź, chodź. Idziemy na dwór. Tu goście byli, dawali ci jeść, karmili cię, co? A, pamięta, że tu goście byli w weekend z Krakowa. To się łasi. Pewnie ją dobrze nakarmili, no nie? Dobrze cię nakarmili? To tyle na dziś z Białego Dunajca. Chyba jadę do Krakowa, taki wam powiem, że jest plan. Może coś nagram, nie wiem. Zobaczę, jaka będzie wena twórcza, no nie? To na razie, hej. Dzisiaj zapowiadali śniegi, miało padać od rana. A tu widzę, że w górach tylko popadało, a u nas nie. U nas tylko tak czasami polatuje ten śnieg. Kilka płatków. Przedwczoraj jak wam gadałem, że też o tym śniegu, to też tylko kilka płatków rano, resztę stopniało. Nic nie ma tego śniegu na razie, także patrzcie się. Pewnie się może jeszcze dziś wypogodzi, bo takie jasne niebo się zrobiło. No ale ja jadę do Krakowa z kolegą. Może wam coś nagram, trasę do Krakowa czy coś. Zobaczę. Patrzcie się, jakie nieporozumienie rondo zrobili. Tyle się trzeba nawywijać na tym rondzie kierownicą. Co mają powiedzieć ludzie, którzy po prostu chcą jechać prosto? Chcą jechać do Krakowa, chcą jechać prosto z Zakopanego. Bo ktoś tam chce skręcić na Olczę, to oni muszą wywijać. Tak jakby Olcza była centrum miasta, powiem wam. Albo jak ktoś chce zjechać na CPN. Albo tutaj na Poronin. No to jest katastrofa, co oni robią z tymi rondami. Jeszcze gdyby one były takie nieduże, wygodne i tak dalej, a tu się trzeba tak namanewrować kierownicą.